Postanowiliśmy zobaczyć wodospad, który swoją nazwą bardzo nas zachęcił. Niagara Peristeriona. Nieźle brzmi. Żeby się tam dostać, wyruszyliśmy trasą z Makrygialos do Oreino. Oczywiście miejsce, do którego doprowadziły nas mapy Google, okazało się błędne. Po przeanalizowaniu mapy postanowiliśmy zaparkować i cofnąć się pieszo. 3 km w dół od miasteczka Oreino jest zejście na szlak. Źródła wodospadu znajdują się wysoko na płaskowyżu Abelia na zboczach gór Tripti i Papuri. Tworzą rzekę, która wpływa do kanionu Orino. Rzeka ta tworzy niesamowite wodospady, szczególnie jej ostatni odcinek jest piękny. Już na początku wyjazdu złapaliśmy bakcyla filmowania i postanowiliśmy zmontować nasz pierwszy film. Okazało się, że czasem zrobienie odpowiedniego ujęcia jest niezłym wyzwaniem, a 64 giga pamięci w telefonie to nic. Wąwóz skojarzył nam się swoim wyglądem i kolorystyką z westernami i Dzikim Zachodem, bo oprócz miejsc, gdzie była woda, było bardzo sucho, ale to nie przeszkadza niesamowitej i wytrzymałej roślinności, która zawsze znajdzie sposób na przetrwanie. Ostatnie trzy wodospady w miejscu Peristerionas należą do najpiękniejszych na Krecie. Imponująca jest również ilość wody, która jest bardzo rzadka na suchej wschodniej Krecie. Dalej rzeka wpływa do kanionu Czerwonych Motyli, do którego wybraliśmy się innym razem. Na rozwidleniu szlaków można skręcić w prawo i dojść do malutkiego kościółka, który został zbudowany pomiędzy 330 a 726 rokiem. Jest tam tabliczka z napisem mówiącym o przybyciu bizantyjskiego generała Nikeforosa Fokasa, który był cesarzem bizantyjskim. Jego kariera odznaczyła się m.in. wyczynami militarnymi, które przyczyniły się do odrodzenia Bizancjum.
Jesteśmy w takim wspaniałym miejscu. Tu nas właśnie Google Maps wyprowadziło, żebyśmy tu przyjechali samochodem, bo ma być wodospad. Niestety zostawiliśmy samochód jakiś kilometr stąd, no bo droga wygląda tak, jak wygląda, a nasz Fiat 500 raczej słabo sobie radzi na takich drogach.
No, widok fajny, wodospadu nie znaleźliśmy. Znaleźliśmy morze i góry. No tutaj właśnie zostawiliśmy samochód. Wodospadu nie znaleźliśmy. No i będziemy zjeżdżać, szukać jakiegoś innego wejścia od drugiej strony, bo tutaj się przejechać nie da, także blado to widzę. No teraz nagramy wam drogę, którą przyjechaliśmy, tylko że w drugą stronę. Jest wesoło. Mogę śmiało powiedzieć, że Fiat 500 to najlepszy samochód, jakim jeździłem na Krecie. Już przy planowaniu wyjazdu na Kretę zapadła decyzja o tym, że wynajmujemy samochód. Padło na Fiata 500. I wcale nie dlatego, że była to najtańsza opcja, bo nie była, ale dlatego, że nigdy nie jeździłem tym samochodem i po prostu chciałem sobie nim pojeździć.
Tylko nie jedź brzegami, bo tu asfalt jest w powietrzu.
A niestety żaden z moich znajomych takiego samochodu nie posiada. Za wynajęcie samochodu na 15 dni zapłaciliśmy 412 zł i 99 groszy. Jest jednak pewien haczyk, o którym zaraz Wam opowiem. Kwota wraz z ubezpieczeniem, które oczywiście wykupiliśmy i opłaciliśmy wcześniej przez internet, wyniosła łącznie za wynajem i ubezpieczenie samochodu 735 zł i 79 groszy. Haczyk polega na tym, że kiedy zgłaszasz się po odbiór samochodu, to pomimo, że masz wszystko opłacone i masz kwity na wszystko, a pieniążki od miesiąca leżą na koncie właściciela wypożyczalni albo radośnie sobie nimi obraca i co się okazuje? Mianowicie to, że jeśli nie masz fizycznej karty kredytowej, to musisz zapłacić żywą gotóweczką za ubezpieczenie na miejscu. Pan ładnie się uśmiechając pokazał nam kalkulator, na którym mrugały cyferki i skasował nas 325 eurasków. Możesz się oczywiście nie zgodzić, ale wtedy zostajesz bez samochodu, a zwrot pieniążków otrzymasz w ciągu 2 tygodni. Jak widać na załączonym obrazku, my się zgodziliśmy. Byliśmy już wystarczająco wykończeni po locie samolotem, rejsie promem i solidnej porcji błąkania się po mieście. Więc wizja szukania transportu do domu, który wynajęliśmy, a który był oddalony od miejsca, w którym właśnie staliśmy o jakieś 120 kilometrów, powiedziała mi jasno: banan, wyciągaj mamonę. Co prawda zwrócili nam jeszcze 97 euro po oddaniu Fiacika, bo była to kaucja za paliwo. Niemniej jednak niesmak pozostał. Podsumowując, samochód odbierasz i oddajesz z pełnym bakiem. Jeśli nie masz fizycznej karty kredytowej, powtarzam fizycznej, to taki kawałek plastiku z wypukłymi literkami i cyferkami. Jeśli tego nie masz, to jesteś w czarnej kawie. Podsumowując jeszcze raz, samochód na 15 dni kosztował nas niecałe 413 zł, i 228 euro. Pan z wypożyczalni poradził nam, żebyśmy następnym razem nie napalali się na oferty internetowych pośredników, tylko poszukali samochodu na miejscu, to sporo zaoszczędzimy. Mogę śmiało powiedzieć, że Fiat 500 to najgorszy samochód, jakim jeździłem na Krecie. Jadąc po drogach takich jak ta, trzeba jechać naprawdę powoli i uważnie, bo chcąc ominąć kamień wielkości połowy cegłówki, wziąłem go między koła i myślałem, że urwałem połowę podwozia. Dobrze, że jechałem może z 15 na godzinę, bo strach pomyśleć, co by było, gdybym jechał naprawdę szybko. A kamieni na Krecie trochę jest. Leżą sobie beztrosko nawet na asfaltowych głównych drogach. Problem polega na tym, że jeżeli nie jesteś typem, który lubi spędzać czas na plaży, na leżaczku z drinusiem w łapce, to tymi asfaltowymi drogami nie dojedziesz w miejsca, które są naprawdę interesujące. Przynajmniej my tak mamy. Aha, jeszcze cudowna hybrydowość tego samochodu. Polega ona na tym, że kiedy jedziemy z prędkością 30 km na godzinę lub wolniej i wrzucimy na luz, następuje wyłączenie silnika, zaś pojazd rozpoczyna tak zwane żeglowanie. Nie udało mi się tego efektu uzyskać nigdy, bo na Krecie jest albo pod górkę, albo z górki, gdzie trzeba raczej hamować silnikiem niż wrzucać luz. Udało mi się natomiast osiągnąć spalanie rzędu 27 litrów. Było to pod górę na jedynce, ale raczej inaczej się nie dało, no bo niestety mocy brak. I to by było na tyle o naszym samochodzie. Może to nawet fajny samochód do miasta, ale raczej nie dla aktywnego turysty, który chce zobaczyć coś innego niż market, knajpa i parking. Czasem miałem ochotę zepchnąć go w przepaść, a mogłem, bo ubezpieczenie było na wszystko. No ale jakbyśmy wtedy wrócili? Jak już wspomniałem, to najlepszy samochód, jakim jeździłem na Krecie. Jak już wspomniałem, to najgorszy samochód, jakim jeździłem na Krecie. Bo to jedyny samochód, jakim jeździłem na Krecie. Ale patrząc na jakość dróg, nie dziwię się, że jest tu tyle pick-upów. To znaczy główne drogi są raczej dobre, ale jak chcesz trochę zboczyć z głównego szlaku, to musisz mieć samochód wyżej zawieszony niż Fiat 500.
Kurwa. Ten samochód jest tak niski, że po prostu o wszystko szuramy podwoziem.
Oczywiście nie wolno tego powiedzieć w wypożyczalni.
Kreta to wyspa pick-upów. W jedno popołudnie widziałem tu więcej pick-upów niż w Polsce przez rok. I serio, ja nie żartuję. To są zdjęcia, które zrobiliśmy w jedno popołudnie, będąc na spacerze tylko w miejscowości, w której mieszkaliśmy. A mieszka tam jakieś 3,5 tysiąca ludzi. Patrzcie na to. To nie wszystko. Mamy tych zdjęć więcej. Zobaczcie jeszcze to. Nie, nie, nie. To nie koniec.
Są ślady stóp.
A tutaj trafiliśmy na las bambusowy.